Cześć! Dzisiaj ostatni dzień wyzwania. Nie wiem jak Wy, ale ja będę tęsknić za tymi naszymi codziennymi spotkaniami tutaj i dzisiaj zapraszam Was na naprawdę błyskawiczne danie z kurczakiem i marchewką z groszkiem. Zaczynamy. Mam tutaj piersi z kurczaka, to są dwie naprawdę, zobaczcie, duże, pojedyncze piersi z kurczaka, są wyjątkowo brzydkie, <laughs> więc słuchajcie, ja je teraz oczyszczę i pokroję na kawałki mniej więcej takie jak ta polędwiczka i zaraz pokażę Wam, co dalej. Mięso już pokroiłam, te grubsze kawałki przecięłam też wzdłuż na to, żeby taką miały mniej więcej grubość. Dzięki temu one wszystkie równomiernie się upieką. I teraz każdy kawałek oprószam przyprawą. Ja mam tutaj swoją domową przyprawę. Link do zrobienia przyprawy znajdziecie w górze ekranu, więc teraz koniecznie sobie kliknijcie i zobaczcie, a jeśli nie, użyjcie swojej ulubionej przyprawy. I mięso przypruszam z obu stron. Mięso kładziemy teraz na patelnię. Na patelni jest olej, ale naprawdę niewiele tego oleju. Rozgrzewamy go i musimy przypiec mięsko z obu stron. Mam nadzieję, że teraz widać, dlaczego chodzi o to, żeby wszystkie te kawałki były mniej więcej takiej samej grubości. I teraz zobaczcie, mięsko mamy już z obu stron podpieczone. Ono praktycznie straciło już surowość. Istnieje prawdopodobieństwo, że któryś kawałek w środku może być jeszcze trochę surowy, ale to nic, dlatego że ono jeszcze zdąży, słuchajcie, dojść. I teraz całość zasypujemy jednym opakowaniem mrożonej marchewki z groszkiem. Musimy to trochę wyrównać. I zalewamy. Ja zalewam kremówką, daję dwie kremówki, to będzie łącznie czterysta mililitrów, ale z powodzeniem, naprawdę z powodzeniem, jeśli nie używacie produktów mlecznych, możecie dać mleczko kokosowe, przy czym wtedy dajecie całą zawartość puszki, tak? Łącznie z wodą wymieszajcie i wlejcie całość, a nie tylko tą gęstą część mleczka. I ja mam otwartą jeszcze puszkę kukurydzy, którą używaliśmy do pizzy, więc też daję, ale to akurat nie jest konieczne. Przykrywam to teraz i będę dusić pod przykryciem jakieś dwadzieścia, może nawet dwadzieścia pięć minut. Zobaczymy, ale co jakiś czas przychodźcie, podnoście pokrywkę, mieszajcie, bo będziemy musieli no, równomiernie rozmrozić naszą marchewkę z groszkiem.
Gotuje nam się to już wszystko dwadzieścia minut. Zobaczcie, sosik zaczyna robić się gęsty. Teraz zostawię to bez przykrycia jeszcze na moment. Mięsko jest już mięciutkie i pozostało nam doprawić. Dodajemy sok z połowy cytryny i doprawiamy do smaku tylko z solą i pieprzem. Pokazałam Wam tutaj takie podstawowe danie, taką podstawową wersję, ale tak naprawdę możecie wrzucić tutaj każde mrożone warzywa, które lubicie. To może być bób, to może być fasolka, papryka, no cokolwiek. Jeżeli macie pomrożone jakieś porcje, to w taki sposób właśnie możecie je wykorzystać. Danie możecie podawać z ryżem, z makaronem, bardzo fajnie też kasza jaglana będzie do tego pasowała, gryczana niekoniecznie, to, to nie, raczej dla mnie przynajmniej, to nie są takie smaki, które dobrze się tutaj połączą, ale nawet ziemniaczki, zwłaszcza pióre. Także jeszcze dosłownie momencik, żeby to zgęstniało i danie będzie gotowe. To już ostatni odcinek, koniec naszego wyzwania. Jakbym umiała śpiewać, to bym Wam teraz zaśpiewała, to jest już koniec, ale nie umiem i obiecuję, <laughs> że nie będę Wam tego robić. Jest mi bardzo miło, że poświęciliście mi czas przez całe czternaście dni trwania naszego wyzwania. Dajcie znać w komentarzu, czy tego typu wyzwania Wam się podobają. Jestem naprawdę bardzo ciekawa, jaka jest Wasza informacja zwrotna na temat tego wyzwania. Jeżeli będzie się podobać i jeżeli będzie dalej taka potrzeba, to kto wie, może za kilka dni powtórzymy wszystko ponownie. Pamiętajcie, że w opisie pod filmem macie bardzo wiele ważnych informacji. Jeśli te dania Wam się podobały, stworzyłam też e-booka, w którym wszystkie one są zawarte, plus inne dodatkowe dania. Jeżeli macie chęć go zakupić, link znajdziecie w opisie pod filmem, a ja tymczasem czekam na Was na swoim Instagramie. Link też oczywiście pod filmem. Do zobaczenia i dziękuję, że byliście ze mną.